Fundacja imienia Grzegorza Dolniaka powstała, aby wspierać utalentowanych sportowo młodych ludzi. Plebiscyt Sportowa Szansa to inicjatywa, której celem jest promocja młodych sportowców. Zapraszamy do poznania ich sylwetek.
Cześć, nazywam się Angelika Wątor, mam siedemnaście lat. Trenuję w klubie T M S Sosnowiec szermierkę od siedmiu lat. W tym roku zdobyłyśmy wraz z koleżankami wicemistrzostwo świata na Mistrzostwach Juniorów w Jordanii. Moim drugim osiągnięciem jest brązowy medal na Mistrzostwach Europy. Natomiast w Polsce zdobyłam na Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży złoty medal indywidualnie i drużynowo. Szermierkę trenuję od siedmiu lat. Jest to moja największa pasja i poświęcam jej cały mój wolny czas. Jeżeli możecie oddać swój głos na mnie, to bardzo Was o to proszę, ponieważ może to pomóc w rozwijaniu mojej pasji.
Talent był i pozostanie darem, za który odpowiadamy wszyscy, chociaż otrzymują go tylko jednostki. Te słowa idealnie wpisują się w działalność Fundacji imienia Grzegorza Dolniaka. Serdecznie zapraszam do głosowania w plebiscycie. Każdy Państwa głos to dowód uznania dla młodych sportowców.